Cześć! Witam Cię w kolejnym bonusie, w którym omówimy sobie narzędzie do standaryzacji formatowania kodu. Dzięki temu będziesz w stanie zaaplikować ten standard do wszystkich plików, które sobie sam wybierzesz, i też będziesz mógł łatwo kontrolować ten standard. Wszystko to uzyskamy dzięki narzędziu Prettier. I właśnie teraz zapraszam Cię do części praktycznej, gdzie wdrożymy ten standard do naszego projektu. Zaczniemy sobie od instalacji świeżego projektu. To jest omówione w osobnej lekcji. Ja tutaj to szybko zrobię, nie będę omawiać szczegółów. Przede wszystkim przechodzimy do repozytorium. Linki będą oczywiście zamieszczone pod lekcją. Pobieram sobie cały kod repozytorium. OK, widzę, że jest pobrany. Otwieram ten zip. Przechodzę do dokładnie do bonusowych materiałów, do lekcji numer sześć w bonusowych materiałach, tak, w, w tym folderze. I sobie to wyrzucam do downloads, ten folder, i go sobie wycinam, kontrol X, następnie umieszczę go w moich projektach, tak, bo tutaj sobie przechowuję projekty. Ok, świetnie. Możesz oczywiście bazować na dowolnej lekcji. Tutaj lepiej, żeby była akurat dokładnie ta lekcja, gdyż wszystkie linki i ewentualne problemy będziemy mieli identyczne. Dobrze, no to mamy już nasz projekt. Możemy tutaj przeglądarkę zamknąć. Właściwie to też możemy zamknąć i przechodzimy do Visual Studio Code. Potem jak tutaj otworzyłem Visual Studio Code, no to wystarczy otworzyć dany folder. No ja muszę tutaj sobie przejść do Projects i właśnie folder z tym projektem, który pobrałem. Fajnie. I teraz możemy zacząć działać. Na początek, no to trzeba zainstalować wszystko, co jest potrzebne do projektu, więc terminal, new terminal, N P M install. Po instalacji warto sprawdzić, czy nasze testy działają, N P X Playwright test. No jeżeli przeglądarki są nieaktualne, bo tu się zaktualizował Playwright, no to dostaniemy taką informację, że trzeba wykonać dokładnie, tam polecenie będzie opisane, czyli N P X Playwright install. O ile pamiętam, w README już sobie to zobaczę, bo w README to wszystko jest. Dokładnie, N P X Playwright install, fajnie. A w moim przypadku, no to wszystkie testy przeszły, więc tutaj wszystko działa. I dodatkowo chcemy śledzić zmiany w naszym projekcie, to też opisałem w innej lekcji. Jeżeli masz zainstalowanego Gita, no to tu możesz kliknąć przycisk Initialize Repository. To będzie też ważne dla nas, bo będziemy śledzić, co tu się będzie działo w ramach tych naszych działań. No i tutaj init repo, no bo muszę zainicjalizować repozytorium, commit, wszystkie te pliki przerzucam. Przypominam, że właśnie w osobnej lekcji dość dokładnie opisuję, jak ten cały proces ma wyglądać. No i teraz już sobie śledzimy zmiany w naszych plikach. I co tutaj mamy? Chodzi mi o testy. I gdy przejdziemy sobie do testów pulpitu, możesz zauważyć, że mamy tutaj takie bardzo długie linie. I jeżeli użyję natywnego formatera dla Visual Studio Code, kliknąłem format, No to tu się nic nie dzieje, gdyż on nie zapewnia nam łamania na przykład linii. No i takie formatowanie możemy rozwiązać za pomocą wielu standardów. Ja tutaj zaprezentuję Ci jedną z dróg. Oczywiście w Twoim projekcie może być trochę inaczej. Ok, co zastosujemy? Otóż będzie to narzędzie Prettier. No i teraz musimy to narzędzie zainstalować. Ja tutaj już w README mam te polecenia przygotowane, tak, na samym dole w sekcji Prettier. No i możemy sobie te polecenia kopiować. Ja podejrzę sobie tutaj README, ok, żeby można kopiować już bez tych apostrofów tutaj. A właściwie to są backtiki. Ok, czyli pierwsze polecenie to jest zainstalowanie właśnie narzędzia Prettier. Ok, jeszcze troszeczkę wyjaśnijmy sobie, co tutaj się dzieje, czemu takie rozbudowane jest to polecenie, więc może zamknę to i otworzymy sobie package JSON, bo tu zostanie zainstalowany właśnie Prettier. Więc klikniemy, żeby się zainstalował i zobaczymy wynik jakby też tego działania. Dzięki temu będę mógł łatwo objaśnić, dlaczego to polecenie wygląda tak, a nie inaczej. Po pierwsze mamy save dev, bo Prettier to nie jest element naszej aplikacji, paczka, bez której nasza aplikacja nie będzie działać, chociaż my mamy akurat testy, więc troszeczkę tutaj jest inaczej z tymi dev dependencies, no ale relatywnie jeżeli masz projekt, to to jak on zostanie sformatowany, to jest jedna sprawa, a to jak on działa, to jest druga sprawa. Dlatego trafia to do dev dependencies. Następnie mamy tutaj taką opcję saved exact. To jest też bardzo ważna opcja związana z tym, że trzymamy się tutaj tej paczki Prettiera. Dlaczego tak robimy? Playwright wraz z każdą instalacją, tak jak zrobimy N P M install, jeżeli będzie nowa wersja Playwrighta, on się uaktualni. Prettier już automatycznie się nie uaktualni. Jest to związane z tym, żeby nagle tutaj nam się coś nie pozmieniało, tak? To formatowanie, według którego będziemy teraz podążać. Jeżeli będziemy chcieli świadomie podbić tą paczkę, to możemy to zrobić analogicznie, jak zrobiliśmy to w Playwrightie. Dobrze, czyli trzymamy się tu jednej paczki. I teraz zobaczmy, co tutaj się stanie, gdy uruchomimy Prettiera. No to przejdźmy sobie jeszcze do README, aby zobaczyć, jak wygląda polecenie właśnie uruchomienia Prettiera. OK. No i wklejam sobie to, przechodzę do naszych testów, tak, bo tutaj będzie najważniejsze. I teraz tak, jak wygląda to polecenie? N P X, Node Package Executor, identycznie jak przy Playwrightie, Prettier, tak, wykorzystujemy to narzędzie. Mamy tutaj opcję write, czyli zapiszę zmiany w naszych plikach i następnie tutaj jest kropka, czyli zapiszę zmiany we wszystkich plikach w tym folderze. Jesteśmy, przypominam, w folderze tutaj projektu L zero sześć, więc wszystkie pliki zostaną dotknięte tymi zmianami. Czy wszystkie? Zaraz się przekonamy. Klikam Enter i zobaczmy, co tu się stanie.
Dobrze, co powinno zwrócić Twoją uwagę? Prettier przeszedł tutaj przez dane pliki. Możesz również zauważyć, że te pliki zostały zmienione. Przechodzę tutaj do naszego version control i na przykład, który tu plik sobie wybierzemy. No niech będzie ten pulpit, testy pulpitu. Zobacz, sporo zmian. Ale tak naprawdę te zmiany są dość kosmetyczne. Zmienił nam pojedyncze apostrofy na podwójne, na cudzysłów. I co jeszcze nam zmienił? Złamał nam tą linię. Bardzo dobrze, w końcu ta linia jest odpowiednio wyświetlona i przejdę już do samego testu. Tak? Tutaj za pomocą tej ikony mogę przejść do danego pliku i rzeczywiście wygląda to teraz dużo czytelniej. Ok, ale na razie jeszcze nie komituję tych zmian, bo zaraz zobaczysz, co jeszcze będziemy tutaj fajnego robić. Przyjrzyjmy się jeszcze tutaj plikom, które zmienił Prettier. Jeżeli chodzi o takie pliki jak na przykład package json lock, nie chcielibyśmy ich zmieniać, gdyż one są takimi plikami jakby operacyjnymi. My tam nie grzebiemy w tych plikach, tak? Jeżeli chodzi o index H T M L, którego formatowanie trwało aż cztery sekundy, też nie chcielibyśmy, aby ten plik był zmieniany, tak? Bo tak naprawdę to jest strona internetowa z naszym raportem i tam my też nie kodujemy, nic tam nie robimy. Więc te pliki chcielibyśmy, aby zostały pominięte przez Prettiera. Dobrze, zróbmy to. Po prostu przejdziemy sobie do naszego pliku readme, który został też mocno dotknięty przez Prettiera. Widzisz, tutaj dużo zmian było, no ale może to i dobrze. I teraz tutaj mamy exclude files. Ok, czyli taki plik będzie nam potrzebny. No i ten plik sobie dodajemy tutaj w głównym katalogu. Ok, new file, wklejam tą nazwę, kropka prettier ignore, identycznie jak git ignore, tak? Git ignore pozwala nam na ignorowanie plików, które nie są właśnie śledzone w ramach naszego tak repozytorium. Tutaj prettier ignore będzie działał bardzo podobnie. No i jakie pliki chcemy dodać? No to już przechodzę sobie tutaj do konsoli i kopiuję tak. Cały ten plik związany właśnie z package json oraz cały folder report, bo tam jeszcze będą się fajne rzeczy pojawiać w różnych lekcjach. Nie wiem, na jakie lekcje obecnie jesteś, no ale do tych raportów jeszcze sporo rzeczy fajnych trafi. No i zobaczmy, co się stanie, gdy taki plik tutaj stworzyliśmy. Ok, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. N P X prettier write. Jeszcze bym tutaj polecał taką fajną zabawę. Nie chcemy, żeby package json lock był zmieniany przez Prettiera. Po tym, jak zainstalowaliśmy Prettiera, powinniśmy wykonać commita. Ale relatywnie Prettier tutaj nam nic za bardzo nie powinien zmieniać, więc ja szybciutko tutaj <laughs> zrobię commita związanego właśnie z tymi paczkami, żeby nam tutaj to nie przeszkadzało. Ok, dodamy sobie to i piszemy sobie tutaj Ok, Prettier dodany, więc mogę tutaj wszystkie te pliki, które nam Prettier zmodyfikował, przywrócić do poprzedniego stanu. No to dobrze. Discard changes to też. Właściwie możemy to zrobić tak razem je zaznaczyć. OK. I teraz mamy stan przed tym, jak ten Prettier został uruchomiony w naszych plikach i zobaczymy, co się teraz stanie. Czy przejdzie przez te pliki jak poprzednio? Tak, przypominam, że mamy tu dodanego Prettier ignore i zobaczymy, co się stanie. No i dobrze, zobaczmy, co się stało. Package JSON został sprawdzony przez Prettiera, ale już package JSON lock został pominięty. Bardzo fajnie. Jak możesz zauważyć, cały Playwright report też został pominięty. Zaoszczędziliśmy sporo czasu. No i tutaj te wszystkie pliki zostały przez Prettiera zmienione. Zobaczmy, jak one wyglądają tutaj. No i to tak samo wszystko zadziałało, tylko zostały pewne pliki pominięte. Bardzo dobrze. Czyli już zmieniamy tylko te pliki, które nas konkretnie interesują. Ok, i co możemy też ważnego tutaj zauważyć? Otworzyłem plik Playwright config. Zauważmy, że dostawcy, twórcy Playwrighta zasugerowali nam ten config z apostrofami. Cudzysłów, który został dodany przez Prettiera, powoduje, że tutaj jakieś drobne błędy się zaczęły wyświetlać i nie jesteśmy do końca pewni, czy to jest działanie, które powinno być zastosowane. Dodatkowo, gdy popatrzymy na nasze testy, również tutaj z CodeGena te testy są domyślnie przez CodeGena tworzone z apostrofem, więc teraz musimy troszeczkę o to zadbać, żeby było to spójne z tym, co twórcy Playwrighta zasugerowali, przynajmniej jeżeli chodzi właśnie o użycie apostrofów. Jeżeli chodzi o to, który format powinniśmy wybrać, tak, pojedynczy apostrof czy cudzysłów, to jest to troszeczkę filozoficzne zagadnienie w świecie oprogramowania i zależy od preferencji użytkowników. Jak widzisz, nasze narzędzie domyślnie nam coś takiego sugeruje, więc sami twórcy oprogramowania sugerują różne rozwiązania. Dobrze, ale ja bym tutaj się skłaniał do tego, co zasugerowali nam twórcy z Playwrighta i uzyskamy to za pomocą specjalnego pliku konfiguracyjnego. Przejdźmy więc do naszego README i stworzymy taki plik prettier JSON R C, no bo to jest taki konfiguracyjny. Tutaj nowy plik i wklejamy prettier R C JSON, OK. I czym go tutaj wypełnimy? No to też skorzystamy sobie z README, żebyś tutaj już nie musiał pisać dużo, tak? Mhm. OK. No i tutaj mamy taką opcję jak single quote na true, czyli będziemy używać pojedynczych właśnie apostrofów. OK, N P X playwright write.
Po uruchomieniu Prettiera widzimy, że przeszedł on sobie tutaj przez te pliki, nawet przez nasz Prettier JSON i to dobrze. Niech ten plik konfiguracyjny też wygląda schludnie. No i teraz zobaczmy, co się stało. Jakie tu mamy zmiany. Po pierwsze, zobaczmy nasze testy. Ok, teraz widzimy już same dokładnie zmiany, które nie dotyczą właśnie tutaj otoczenia łańcuchów znakowych. Bardzo fajnie. Przy okazji możesz zwrócić uwagę, że te wszystkie pliki zostały poprawione, więc uruchamiasz to polecenie i wszystkie pliki są pięknie sformatowane. Co jeszcze nam tu Prettier dodał? A właściwie zabrał zbędne linie, puste linie, które według tego formatowania nie powinny się znaleźć. Bardzo dobrze. Albo na przykład dodatkową linię na samym końcu pliku. Tak? Bardzo fajnie. Mamy tutaj dobrze sformatowany kod. Przede wszystkim mi zależało na tym, aby tutaj było czytelnie, tak? A przy okazji mamy spójne formatowanie. Ty i ja możemy mieć kod identycznie wyglądający, więc wtedy łatwo będzie nam się też komunikować. Świetnie, nim zakomituję zmiany, odpalę wszystkie testy, żeby zobaczyć, czy czegoś nam ten Prettier nie popsuł, czy wszystko działa jak należy. Bardzo dobrze, wszystkie testy przeszły. Ok, mamy tutaj Prettiera i polecenie, które wykorzystujemy do formatowania kodu zrobione. Możemy zakomitować te wszystkie zmiany. A przy okazji zwróć uwagę, jaka to rewolucja zrobiła się w naszym README. Prettier również pomoże nam w tym, aby nasze README było również schludne i czytelne. Zobaczmy, jak będzie teraz wyglądać. Mamy tutaj wprowadzony standard właśnie nowych linii, czy też odstępów, które powinny być zachowane. Super, też się bardzo cieszę, że to się tutaj stało. Commit. Ja tutaj commituję wszystko razem. Tobie zalecam, jeżeli nie do końca jesteś pewien, czy te zmiany, które właśnie Prettier zrobił, powinny wejść do repozytorium, no to po jednym pliku, po dwóch plikach sobie tutaj commitować. Ok, świetnie. Mamy to zrobione. I teraz co jeszcze możemy zrobić? Dobrze, ja tutaj założę, że wrócę do tej poprzedniej formy, tak, gdzie był taki ultra długi string. Fajnie. I mamy tu kiepsko sformatowany plik. No i byśmy chcieli od razu na tym pliku wykonać, nie wykonywać Prettiera dla całego projektu, tylko na tym pliku. No to zobaczmy, jak się zachowa teraz formater. Format document i nic się nie dzieje. I teraz z pomocą przyjdzie nam wtyczka Prettier. Dobrze, klikam tutaj Extensions i wpiszemy sobie Prettier. Możesz się zastanowić, jaką wtyczkę wybrać, ale dwadzieścia dziewięć milionów pobrań powinno zdradzać, której wtyczki się najczęściej używa, więc instaluję sobie tę wtyczkę. OK.
Bardzo dokładnie sprawdzaj, bo czasami pojawiają się klony, które mogą być wręcz niebezpieczne po to, żeby zaatakować Twój system, więc tutaj weryfikuj, czy dokładnie tę wtyczkę, którą oczekujesz, instalujesz. I po zainstalowaniu tej wtyczki możemy zobaczyć, jak ona będzie sobie działać. Zamykam już tutaj Extensions i tutaj też otwieram widok plików i teraz zobaczmy, co się stanie, gdy spróbuję sformatować dokument. Mamy taką opcję Format Document With. Ja jeszcze kliknę Format Document i teraz możemy skonfigurować Default Formatter, gdyż w tym miejscu możemy wybrać już Prettiera, tak? Ale chcielibyśmy skonfigurować, żeby już Prettier był tym domyślnym formaterem, czyli Configure Default Formatter nacisnąłem i teraz wybieramy Prettier Code Formatter. No i zobaczmy, jak to będzie teraz działać, gdy sformatujemy dokument. Teraz już też wiesz, jak sformatować sobie dokument za pomocą wtyczki Prettiera. Dzięki temu mamy domyślny formater, który nam tu pomoże zachować pojedynczy plik w odpowiednim stanie. Bardzo dobrze. Na koniec polecam prosty eksperyment. To, o czym mówiłem, wyrzucić tutaj ten kod, sformatować, tak, dokument. No i widzimy, co tu Prettier uczynił. Ok, szybko podsumujmy sobie, co tutaj zrobiliśmy. Ja może wyłączę konsolę i podglądnę ten plik readme. Ok. Przede wszystkim zainstalowaliśmy Prettiera i wiemy, do czego Prettier służy. Następnie skonfigurowaliśmy Prettiera. Po pierwsze, pamiętaj o plikach, których nie potrzebujesz formatować. Tutaj pomijamy te pliki, które są w tym pliku, <laughs> tak? Następnie dodaliśmy taką zasadę jak używanie pojedynczych apostrofów. Bardzo dobrze. Na koniec wiemy, jak uruchomić Prettiera na wszystkich plikach w naszym projekcie i dodaliśmy taki extension, plugin do Visual Studio Code, dzięki któremu możemy w pojedynczym pliku formatować właśnie za pomocą Prettiera nasz kod. Zachęcam Ciebie oczywiście do przejścia na stronę Prettiera i tutaj w dokumentacji mamy options i według tych opcji możesz ustawić formatowanie Twojego kodu według danych właśnie reguł. Ok, no to tutaj zastosowaliśmy jedną regułę, jest ich dużo, dużo więcej, ale masz świetny początek. I to tyle, co chciałem opowiedzieć Tobie w części praktycznej. Teraz już wiesz, jak wdrożyć i utrzymać jednolity standard formatowania kodu w Twoim projekcie. Pamiętaj, że w różnych zespołach używane są różne narzędzia, ale te solidne podstawy pozwolą Ci zrozumieć, jak to generalnie działa. Jeżeli się podobało Tobie to wideo, koniecznie zostaw tutaj łapkę w górę, napisz nam komentarz i oczywiście nie zapomnij o subskrybowaniu naszego kanału. A na jak testować? Pamiętaj też o tym, że znajdziesz lekcje w rozwiniętym formacie i właśnie też tam Ciebie zapraszam. Lecimy do następnej lekcji. Cześć!